No dlaczego? Wyrywa mi oko. Ona mi teraz wyrwie oko. Nic nie widzę już! Oh my god!
Welcome to my game, player.
Uuu. <laughs> Witaj w mojej grze, Mari. Moi drodzy, przed chwileczką wam wrzuciłem filmik z pana Pomidorka Exe, tłumacząc w nim, że będzie pani Cytrynka. No i właśnie dzisiaj wyszła pani Cytrynka. Moi drodzy, z tego co mi wiadomo, to jest to gierka bardzo podobna do Baldiego, gdzie będziemy musieli pani Cytrynce odpowiadać na pytania. Zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj przejść tą gierkę i zobaczymy, jak pani Cytryna się zamieni, w jakiego potwora. Jeżeli chcecie więcej pani Cytrynki, zostawcie koniecznie 2000 łapeczek w górę oraz napiszcie w komentarzu hashtag cytrynozaur. Okularki. Lecimy, bebe. A, muszę kliknąć teraz tutaj na dzwoneczek. Dobra, ding, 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 ding. Muszę wam powiedzieć, że twórca tej gierki, czyli pan Pomidorek Exe i pani Cytrynka Exe.
Oh. Hello there, and welcome to my class.
O, siemanko. A, siema.
It's a place where I test young minds like yours, and try to find out how smart people can actually be, and reward them, if they are worthy.
Uuu. A, okej.
So, let's find out how smart you really are.
A, czyli ona będzie testować nasze IQ.
Let's get started.
29 minus 2. Mam czas jeszcze na to! 29 minus 12, czekajcie, to jest coś z piątką, dobra, 15. Okej.
No. Let's continue.
Jak to nie? 7 minus 24. Oh my god, minus 17. 7.
Awesome. Next up.
Dobra. 9, okej, 0 razy 9 to jest o nie.
You are right. The next problem is.
Za chwileczkę. O nie, 3 minus 18 to jest nic innego jak minus 15.
Awesome. The next problem is.
Okej. Muszę powiedzieć, że tutaj pytania są już mega ciężkie, czekajcie. 15, minus 15.
Good job.
Okej.
Let's continue.
Let's go. 3 razy 1 to jest 3. No to jest mega proste akurat.
Good job. Let's continue.
Ona tutaj generalnie testuje nasze IQ.
You are right. Let's continue.
I tutaj nam zostały jeszcze 3 tak jakby zadania. Dobra, mamy tutaj 13.
Awesome. The next problem is.
Okej. Następny problem to 11 minus 21, no to jest nic innego jak minus 10. Dobra.
Good job.
Good job.
Let's continue.
Kontynuujemy. Moi drodzy, 4 razy 5 no to jest 20, to jest mega proste.
You are right. Okay, that's all for now.
Czy to już wszystko? Okej, to już wszystko.
Let's continue.
A i ona jest zirytowana tutaj na jedynce, widzieliście to?
See you soon.
Okej, ja w ogóle teraz kupiłem, znaczy nie kupiłem tej gierki, to jest wersja darmowa i plus plus pewnie będzie taka, że będziemy mogli restartować tą gierkę. Ale no dobra, siemanko.
Welcome back. Let's continue.
Ona jest zirytowana na 1.
The next subject is.
Attention.
Attention.
Ooh. Oh my god! Co to? Ale że jak?
To nie jedzie nigdzie. Oh my god!
You are so slow. The next problem is.
Na serio? Minus 50% if wrong. C. Nie. A.
That's wrong. The next subject is math.
That's wrong! No nie, ona jest znowu zdenerwowana. Matematyka, okej. Powracamy do matematyki. 56 minus 25, coś z jedynką, dobra.
Awesome. The next problem is.
Okej. Ona jest dalej zirytowana. 10, 130. To jest akurat proste.
You are right.
Moi drodzy, ja pisałem maturę z matematyki, także mnie nie zagniecie.
Next.
Znaczy, zagniecie pewnie, no oczywiście żartuję.
Good job. Next.
Ale 44, 4.
Awesome.
Ale tamto...
Let's continue.
No musieliśmy... Co to jest? To! 35.
Awesome. Let's continue.
A, że tak jakby to później tutaj te moje gwiazdki tak jakby się pomniejszają, jeżeli źle odpowiemy.
Good job. The next subject is geometry.
Geometry. No 3. Ale jak mam... Ale co mam zrobić? Aha.
That's wrong. Let's continue.
Jak to wrong? No nie! Raz, dwa, trzy, cztery.
No. Let's continue.
Nie no, na serio? O! Ja tu nic nie widzę. Raz, dwa, trzy, cztery.
You are right.
Okej.
The next problem is.
Oh my god, ile trójkątów? 1, 2, 3, 4. 5, 6. 6 chyba.
Good job. The next subject is memory.
Good job! Ona już ma irytację na 5. Memory, musimy coś zapamiętać, no nie gadaj! Memorize! <laughs> No nie gadaj!
That's wrong.
That's wrong!
Let's continue.
No nie gadaj! Dobra, to jest akurat proste. Te musimy wypełnić, a tutaj są... No tutaj był trójkąt. No tutaj też był trójkąt. Tutaj też mamy trójkąt i tutaj też mamy trójkąt. To akurat było proste.
Awesome. The next subject is math.
Oh my god, matematyka. Dobra, mamy, moi drodzy, matematyka. Ona już jest zirytowana na 6. 10 plus 21 to jest nic innego jak 31. Dobra, to jest akurat proste, ale moi drodzy, tą geometrię musimy się tego nauczyć.
You are right. Okay, that's all for now.
W ogóle tutaj mam 31 gwiazdeczek.
Let's continue after you get some rest. See you soon.
I teraz tak, czy ja mogę wejść do shop? Możemy wejść do shop. Mamy tak, artefakty oraz itemki. Weźmy może w itemki. A ile? A ja mam tutaj pieniążki, dobra. Na stronie tutaj mamy jeszcze, spójrzcie, te tabletki na głowę. A couple of pretty big pills that will make any type of headache go away immediately. Aha, czyli to jest to, co żeśmy już mieli. Wydaje mi się, że musimy kupić sobie te tabletki. Cheat sheet! Czyli możemy tutaj oszukiwać. Small piece of paper. I jakiś kluczyk, który kosztuje 250. Moi drodzy, będziemy musieli się dostać do tego kluczyka. Dobra, i teraz co? Wychodzimy stąd. Shop, artefakty. Co my tutaj mamy? Hours Glass of Time.
Charming levitating artifact, according to legend, it can stop and control time. A czyli możemy zatrzymać sobie czas, ale to aż kosztuje stówę. Następnie mamy Golden Pen of Tia, Fraggle Piggy Bank. Okej, no muszę wam powiedzieć, że tu jest mega. O, mamy blender! Czy możemy ją później zblendować? Dobra, moi drodzy, ciśniemy na kolejną lekcję. Jak sami widzicie, my teraz tutaj mamy jakieś przedmioty. Czekajcie, mamy gwizdek.
Welcome back. Let's continue. The next subject is geometry.
A jak? Geometry. Oh my god, czekaj, bo ja mogę użyć tego. Answer 3. Aha, dobra, to na takiej zasadzie działa.
Awesome. Next up.
Następnie mamy jakieś tam raz, dwa, trzy, cztery.
No. Let's continue.
Jak to nie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
No. Next up.
<laughs> Jak to nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No. The next problem is
Ej, rozwali mi ta baba, nie? Czekajcie, bo mam teraz. Tabletkę bierzemy? Okej. Raz, dwa, trzy. Ale to tutaj się powtarzają.
no.
<laughs> No! I mamy.
This is awful. Just terrible. Your results are so horrendous. But I shouldn't blame you for that, right?
Okej.
No, you should.
Oh my god!
This human is pathetic. Just worthless.
Pani Cytrynko!
What are you even capable of? Oh, I know. Let's play a game. A very simple one.
Let's play a game.
It's called Rock, Paper, Scissors.
Pani Cytrynka się zamienia w takiego.
The rules are simple.
Okej. No tak.
Rock beats scissors, scissors beat paper, and paper beats rock.
No tak, no wiemy. No tak. No tak.
Each of us will choose one of these, and then we will simultaneously show each other what we have chosen.
Papier, nożyce, kamień. Czyli gramy z nią w papier, nożyce, kamień, okej?
So, here is the deal. We will play 3 times. If I win you one time, I will cut off your left hand.
Oh my god!
If I win 2 times in a row, I will also gouge out your eye.
Utnie mi rękę!
And if I win 3 times in a row, I will also kick you out of this game forever.
Jeżeli dwa razy przegramy, to wyrwie mi też oko. A jeżeli trzy razy przegramy, to nas wyrzuci po prostu.
But if you will beat me even once, I will take back all my words and leave you alone.
Okej.
Sounds good? Okay, let's start.
No dobra. Choose. Ja biorę kamień. A pani Cytrynka co wzięła? Urywa mi rękę.
Here goes your hand.
Urwała mi rękę! Teraz biorę papier. No dlaczego? Wyrywa mi oko. Ona mi teraz wyrwie oko.
Here goes your eye.
Nic nie widzę już! Teraz biorę kamień. Ja nie wiem, co ona wybrała. Rock? A ona co wybrała?
Well, that's three.
Oh my god! Jesteś bezużyteczny. Ale ta pani cytrynka jest chora. No dobra, a co się stanie, gdy my wejdziemy jeszcze raz do tej gierki? Czy będzie tutaj wszystko spoko, czy po prostu nie będę miał tej ręki, nie będziemy mieli tego oka? Ja jestem... Get out, you lost. Wypad, jesteś daremny. Ale czekajcie, click download now to get access to the following files. Patrz. Coś tam, znaki zapytania i Miss Lemons plus plus. Okej, jak zapłacę $5, dostaniemy właśnie tą gierkę, dostaniemy znaki zapytania oraz Miss Lemons plus plus. Dobra, mamy to, zakupiłem i teraz mamy tak. Miss Lemons, graliśmy w to, Miss Lemons plus plus, to po prostu będziemy mogli reaktywować tą gierkę na spokojnie i mamy znaki zapytania. Download. Only registered users can access any data inside the Uroboros project. Zarejestrowani? By clicking on the button below, you will launch a security scan protocol that will scan your personal ID. Okej, musimy kliknąć jakiś przycisk. Please note that this protocol can only be executed once. Tylko i wyłącznie raz możemy załączyć ten projekt. If you are not a registered user, your access to this project will be permanently blocked. No jestem chyba zarejestrowany. Czy tutaj chodzi o itch.io? You now may proceed. Launch Security Scan Protocol. Your access to the Uroboros project will now be permanently blocked! Uroboros, staroegipski i grecki symbol przedstawiający węża z ogonem w pysku, który bez przerwy pożera samego siebie i odradza się z siebie. Oh my god, no dlaczego to nie działa? No i co, już jestem całkowicie zablokowany? Na serio? Ja już to nie wejdę, ty. Pa to. Project Uroboros, pa. Włazisz, nie? I cię wywala. Gdzie może trzeba najpierw przejść panią Cytrynkę? Gdzieś zdobyć jakiś kod? Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej pani Cytrynki, zostawcie koniecznie 2000 łapeczek w górę. Lista wspierających, dziękuję. Inne takie śmieszne filmiki, bądź też straszne jak ten. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!